W tej kadencji posiedzeniu Komisji Gospodarki Komunalnej i Ochrony Środowiska. Stwierdzam prawomocność obrad. Jakieś wnioski do porządku obrad? Nie ma. Dziękuję. Przechodzimy punkt drugi. Przyjęcie protokołu z poprzedniego posiedzenia. Jakieś uwagi do protokołu? Nie ma, tak? Dziękuję. Odpowiedzi na wnioski. Jakieś pytania do odpowiedzi na wniosek?
Nie, chciałam zapytać, czy, czy faktycznie e, wykonano już jakąś pracę w tej kwestii, czy zwrócono się do przewoźników, bo to, ten wniosek został napisany zaraz po naszej komisji dwudziestego pierwszego marca, natomiast upłynął już miesiąc i chciałabym wiedzieć, co w tej sprawie wykonano, na jakim etapie właśnie.
Proszę. No jest napisane w odpowiedzi, iż wielokrotnie były kierowane pisma prośby.
Ale tak, ale dobrze, ale że będą zwracać się.
Czy po komisji, tak?
Ale proszę ostatnie zdanie przeczytać.
Na, na Państwa prośbę ponowimy jednak zaproszenie do korzystania z przystanków na terenie miasta przewoźników dalekobieżnych.
No właśnie. No właśnie.
Czyli poprosimy kogoś.
To jak przy okazji, bo będzie tam zaproszony, to zapytamy, dobrze?
Dobra.
Jak ta sprawa wygląda. Dziękuję.